Na pewno jesteś gotowa?
Are you sure you're ready?
No pewnie, że jestem.
Of course I'm ready.
I could get it started for you.
Mogę za ciebie zacząć. Nie, mówiłaś, że sama dam radę.
No, you said I could do it by myself.
Okay, okay.
Dobrze, w porządku.
But you could stand next to me, just in case.
Ale możesz stanąć obok mnie? Na wszelki wypadek.
Just in case.
Na wszelki wypadek.
Did it work?
Udało się? Jest tam?
Is it there?
The moon or your cutie mark?
Księżyc czy twój znaczek?
The moon, duh.
Księżyc oczywiście.
I don't have...
Ja nie mam.
I did it! I raised the moon and got my cutie mark.
Zrobiłam to. Wzniosłam księżyc i zdobyłam znaczek.
Oh, did you?
Naprawdę? Nie patrzyłam.
I wasn't looking.
Tia!
Tio, żartuję.
Just kidding.
Do I have to do the stars too?
Muszę robić też gwiazdy? Przez większość nocy tak.
Most nights, yes.
All of them?
Wszystkie?
Tell you what, I'll do the stars tonight if you help me with the sunrise in the morning.
Powiem ci coś. Dzisiejszej nocy ja zrobię gwiazdy, jeśli pomożesz mi ze wschodem.
Okay.
Dobrze.
No stars tonight?
Dzisiaj bez gwiazd?
I guess I'm a little out of practice.
Chyba nieco wyszłam z wprawy. Powiem ci coś.
Tell you what, I'll do the stars tonight if you help me with the sunrise in the morning.
Dzisiejszej nocy ja zrobię gwiazdy, jeśli pomożesz mi ze wschodem.
Okay.
Dobrze. Tłumaczenie ze słuchu Mystheria22. Czytał misiek200m.